Ja bym przede wszystkim chciał podkreślić, że jeżeli premier rządu polskiego mówi, że teraz będzie demokracja walcząca, to w tej zapowiedzi mamy już komplet obietnicy właśnie tego, jak będzie traktowany polski porządek prawny, w jaki sposób będą szanowani przedstawiciele wymiaru sprawiedliwości, jakie będzie podejście do tych spraw. W tym słowie wszystko się zawarło i to było skojarzenie przecież z demokracją ludową, jak żadna to była demokracja, tylko, tylko komuna, więc to, że dzisiaj tutaj też w tym raporcie amerykańskiego think tanku takie skojarzenia się pojawi, pojawia, no to nic dziwnego, bo właśnie wola, wola premiera w tej materii no, była wyrażona po prostu.
No dobrze, ale gdzie pan upatruje, to jeszcze raz ponawiam pytanie, największe zagrożenia, takie długoterminowe dla Polski, w dalszym psuciu demokracji i psuciu relacji ze Stanami Zjednoczonymi, bo Donald Tusk te relacje zdewastował, po prostu zdewastował.
Na, na pewno, na pewno podważanie, podważanie legalności sędziów prowadzi do podważania wyroków tych sędziów i wprowadza ogromny bałagan, ogromny bałagan w orzecznictwie i, i cywilnym, i karnym. To jest, to jest bez wątpienia, bez wątpienia rzecz, ale jeżeli mówimy o, o demokracji, no to, to właśnie cenzura i dewastacja mediów publicznych, no to są, to są rzeczy karygodne, to są rzeczy, których, wobec których nie można przechodzić obojętnie. Nie dziwię się, że, że amerykański think tank tutaj taką analizę, taką analizę stawia. Ja bym to rozróżnił, bo, bo te wcześniejsze zarzuty, które były względem poprzednich rządów, to właśnie wychodziły głównie z gremiów Unii Europejskiej, z Unii Europejskiej, w której rządzą elity lewicowe, lewicowo-liberalne, które na pewno dobrze dla Polski nie chcą.